Powiat inowrocławski od początku pojawienia się zagrożenia spowodowanego koronawirusem SARS-CoV dwa podjął wiele działań mających uchronić przed zarażeniem zarówno pracowników starostwa i jednostek organizacyjnych, jak i samych mieszkańców. Uruchomiona została całodobowa infolinia. Mieszkańcy powiatu mają możliwość uzyskania informacji szybko i w każdej sprawie, która dotyczy COVID dziewiętnaście. Uruchomiona została też psychologiczna pomoc telefoniczna. Powiat zadbał też o środki ochrony osobistej, które przekazywał do swoich jednostek organizacyjnych, D P S-ów i szpitala. Powiat skutecznie aplikował o środki w ramach tarczy antykryzysowej. Udało się pozyskać w ten sposób już ponad pięćdziesiąt cztery miliony z przeznaczeniem na wsparcie dla firm z naszego powiatu. Pozyskaliśmy też dodatkowe środki dla pracowników domów pomocy społecznej. Łącznie na ten cel w ramach kilku projektów unijnych pozyskaliśmy blisko trzy miliony siedemset tysięcy złotych. Wprowadzone zostały zmiany w funkcjonowaniu urzędu, tak aby ograniczyć do minimum bezpośredni kontakt petentów z pracownikami urzędu. W ramach szeroko zaplanowanej kampanii informacyjnej codziennie przekazujemy do mediów aktualne komunikaty epidemiologiczne o sytuacji w powiecie. Wykorzystujemy też powiatowy Facebook, specjalną zakładkę na stronie internetowej czy tygodnik powiatu miast i gmin. Szacujemy, że nasze informacje na temat tego tematu docierają do kilkudziesięciu tysięcy mieszkańców tygodniowo. Wiele udało się zrobić, żeby jakoś wyrównywać walkę z koronawirusem. Nie możemy jednak zapominać, że ta walka wciąż trwa. Dlatego znów musimy być ostrożni, czujni i zdyscyplinowani. Musimy przestrzegać aktualnie obowiązujących obostrzeń.
Siła infekcji zawsze zależy od siły ekspozycyjnej. I teraz jeżeli my nosimy maseczkę, to ta maseczka działa troszeczkę tak jak pseudoszczepionka, bo zakładamy, że jest skuteczna i że przenika ewentualnie do naszego układu oddechowego tylko część patogenów chorobotwórczych. Jeżeli przenika część patogenów chorobotwórczych, to w takiej sytuacji dochodzi do odpowiedzi immunologicznej. Immunologicznej takiej, jaką otrzymujemy po zastosowaniu szczepionki. Więc dlatego naprawdę apeluję do wszystkich, nośmy maseczki, bo jeżeli nawet trafi nam się COVID, To może on będzie bezobjawowy, albo po prostu przejdzie łagodnie.
Osoby, które miały kontakt z przypadkiem potwierdzonym, gdzie stwierdzono koronawirusa, Państwowa Inspekcja Sanitarna obejmuje obowiązkową kwarantanną. Jeżeli Państwo mają taką wiedzę, że mieli kontakt z taką osobą, prosimy o skontaktowanie się. Na ogół wygląda to tak, że Inspekcja Sanitarna dostaje zgłoszenie o przypadku dodatnim, bo musi dostać taki wynik. I to Inspekcja Sanitarna kontaktuje się z osobami zakażonymi w celu ustalenia osób z najbliższego kontaktu do objęcia kwarantanną. Niemniej jednak, jeżeli ktoś ma taką wiedzę, a my nie mamy jeszcze, bo te wyniki spływają czasami nie od razu, tak? No to też udzielimy informacji co do dalszego postępowania.
Chciałabym do Was zaapelować i to jako osoba, która należy do grona osób zagrożonych w przypadku takiej epidemii jak ta, która w tej chwili panuje. Zadbajcie, zadbajcie o osoby starsze, chore, zadbajcie o swoich bliskich, matki, ojców, dziadków. Zadbajcie także o dzieci, o siebie. Pomagając sobie, pomagamy innym. Zagrażając sobie, zagrażamy innym. To jest bardzo poważna sytuacja epidemiologiczna i w tej chwili tylko pozostaje nam dostosować się do obostrzeń, które wprowadził rząd. Nie jest to naprawdę żart. To są bardzo poważne sprawy związane z naszym życiem. Życzę wszystkim zdrowia, rozsądku przede wszystkim i dbałości o siebie i innych.
Mam to szczęście, że jestem w kraju, gdzie plakat zawsze był dziełem sztuki, bo Polska Szkoła Plakatu była od lat traktowana jako jedna z takich wielkich dyscyplin, można powiedzieć eksportowych, bo była Polska Szkoła Filmowa, Polska Szkoła Plakatu, Polska Szkoła Teatralna, no różnych szkół było dużo. Ja y, kiedyś pamiętam na spotkaniu z Krzysztofem Kieślowskim, Krzysio mi powiedział, wiesz co, ty jesteś na sekundę przede mną, możesz mi zaszkodzić albo pomóc. I myślę, że ta wczesna rozmowa z kimś, kto potem stał się wielkim nazwiskiem, uświadomiła mi, że rzeczywiście moja praca może bardzo pomóc, ale też może zaszkodzić, jeżeli ją potraktuje lekko, jeżeli ją potraktuje nieodpowiedzialnie, to państwo przejdziecie i powiecie, nie interesuje mnie.
Cierpię na to, że dzisiaj mamy taką sytuację, że oglądamy plakaty, które nas nie do końca zachęcają, że czasami nam wszystko opowiadają, czasami są nijakie. Te wszystkie plakaty, które tutaj widzicie, które są taką sentymentalną podróżą po, po tych latach mojej pracy, są właśnie, tak jak pani powiedziała, dziełami sztuki, które wisiały na ulicy i ludzie przez ten kontakt ze sztuką wysoką, bo plakat zawsze był sztuką wysoką, mieli kontakt ze sztuką zwykłą, tą taką właśnie bezpośrednią. Myślę, że dzisiaj tego brakuje. Przywołam Krzysztofa Kieślowskiego, ponieważ z Krzysztofem pracowałem najdłużej, zrobiłem wszystkie plakaty, do, do wszystkich jego filmów zrobiłem plakaty. Podobnie jak bardzo dużo dla Andrzeja Barańskiego czy Andrzeja Wajdy, którego dzisiaj niestety, ale nie rocznica urodzin, ale rocznica śmierci, czwarta. I Krzysztof mi powiedział, że czuję, że ty jesteś jakby z nami, czyli jesteś gdzieś w tym filmie. I rzeczywiście ja jak pracuję, to nie pracuję nad tym, żeby stworzyć, nie wiem, dzieło Andrzeja Pągowskiego. Ja i tak z tego potem mam profity, ale staram się, żeby to było bardzo mocno osadzone w filmie. Oglądam film, rozmawiam z reżyserem, dlatego tak jak patrzę po tych plakatach, to zdecydowanie mocniejsze, głębsze, bardziej dopracowane myślowo są plakaty polskie, kiedy ja miałem bezpośredni kontakt z reżyserem, bo jak widzę Lot nad kukułczym gniazdem, no sorry, super, tylko że z reżyserem nie mogłem porozmawiać. Więc yy, zawsze staram się wejść głęboko w te rzeczy i yy, w przypadku plakatów teatralnych jest mi ciężko, bo wtedy nie widzę sztuki. Więc znowu gnębię reżysera, scenografa, kostiumologa. Staram się bardzo, tak jak właśnie Krzysztof powiedzieć, był częścią tego wydarzenia, które potem opowiadam.
Pamiętajmy o tym, że kultura powinna właśnie przybywać, jeżeli użyjemy <laughs> takiego określenia bardzo ożywiającego, do małych miejscowości, średnich miejscowości i wielkich miejscowości, bo artyści są po to, żeby otwierać nas na piękno, otwierać nas na sztukę i otwierać nas na innego człowieka. Jestem dzisiaj autentycznie i naprawdę wzruszona, ponieważ jeżeli się traktuje kogoś jako mistrza, opowiada się o nim jako o ikonie współczesnej kultury i nagle ma się możliwość posłuchania go, zobaczenia, porozmawiania z nim, jest to po prostu coś niebywałego. Niedawno mieliśmy tutaj wystawę Też Andrzeja Mleczki. Nie było mistrza, była piękna wystawa, natomiast obcowanie z artystą jest czymś niebywałym i bardzo się cieszę z takiej możliwości, że mamy i wielką kulturę, i wielkiego mistrza.
Nie ukrywam, że, że dla nas nadchodzą wyjątkowo ciężkie czasy. Jest mi niezmiernie przykro, że jedyne galerie, jakie do tej pory odwiedzamy, to są te galerie handlowe i one nadal będą otwarte, nadal będą w pełni kompatybilne z ilością osób, niezależnie od tego, ile tam osób wejdzie. Ta sama sytuacja dotyczy miejsc kultu religijnego, a miejsca kultu prawdziwego, kulturalnego, miejsca, w których są galerie kultury, one wszystkie muszą zostać ograniczone póki co do dwudziestu pięciu procent zajętości miejsc, a za chwilę prawdopodobnie do zera. I to jest przerażające nie tylko w skali naszego województwa, ale także w skali całego kraju.
Nie myślałem nigdy, że autor wspaniałego plakatu do cudownego filmu, pamiętam premierę <laughs> bardzo, bardzo dawno temu, Her chociażby, nie tylko Miś, będzie gościem naszego miasta dzisiaj, osobiście pojawiając się na otwarciu wystawy swoich prac. To jest cudowne. A jeden z autorów Polskiej Szkoły Grafików, plakatów filmowych, teatralnych jest w Inowrocławiu. To jest coś cudownego. Bezpośredni kontakt, wspaniały człowiek, pełen werwy życia, tworzenia. Nie wiem, ile plakatów stworzył, chyba gdzieś z półtora tysiąca w tej chwili. I powiedział mi, że nieczęsto wyjeżdża, bo musi pracować. No, ja się nie dziwię. Sporządzenie plakatu, przygotowanie plakatu, wykonanie plakatu zajmuje czas. To, że ma tyle pomysłów i to, że znajduje czas po kilkudziesięciu latach swojej pracy, to jest coś pięknego, godne naśladowania. I oby znalazł również naśladowców swoich. Być może, i tego życzyłbym sobie i państwu, i Polakom, aby znalazł takich naśladowców również w Inowrocławiu.
Zmieniło się podejście. Dzisiaj tyle osób się wtrąca mi, co mam zrobić, jak mam to zrobić, że ratuje mnie właśnie ten dorobek. Co prawda tu jest malutka ilość mojego dorobku pokazana, ale taka dosyć znacząca. Natomiast dzisiaj każdy wie, jak to się robi. Więc to jest bardzo trudne i ponieważ dzisiaj nie tyle rządzi sztuka i komunikat plastyczny, co rządzi pieniądz i tak naprawdę jeżeli ktoś płaci, to wymaga. To wielu twórców no, ugina się temu i te plakaty dlatego są takie, jakie są. Ja strasznie walczę, że to inaczej, ja nie muszę wszystkiego robić, więc są takie sytuacje, że kiedy po prostu odmawiam, mówię, że nie, tak, już takiego czegoś nie będę robił. Ale na różnych spotkaniach pytają mnie, szczególnie młodzi ludzie, jak to jest, że w tym takim strasznym niby P R L-u Od strony estetycznej było masę ładnych rzeczy. Były ładne etykiety na zapałki, ładne etykiety na ser, piękne loga różnych firm jak C P N czy Moda Polska, właśnie plakaty, no bo robili to artyści. To robili artyści i jeżeli artysta to zrobił, to zamawiający może pytał się innego artysty, ale nie dyskutował. A dzisiaj ja robię i wiele osób, które, brutalnie powiem, nie mają żadnego prawa, żeby mi mówić, jak mam to zrobić. Mówią mi to po prostu bez żadnego zażenowania. Myślę, że dzisiaj byłoby mi bardzo trudno pracować w tych technikach analogowych czy klasycznych, z tego względu, że na przykład tutaj stoimy Podwójne życie Weroniki. Ja namalowałem ten bucik i teraz gdyby ktoś powiedział, wie pan, ale a mógłby być różowy, no to musiałbym go namalować jeszcze raz. Ponieważ dzisiaj jest bardzo dużo takich właśnie, może inne tło, może coś tam, to, to ja po prostu pracuję w komputerze, tworzę warstwę. Ale pani powiedziała ważną rzecz. Nieważne, czy to jest w komputerze, czy to nie jest w komputerze, ważna jest ręka. Ja nie używam żadnych technik, które jakby za mnie wymyślają. Czyli na przykład wrzucam zdjęcie, zakładam dwa filtry i robi się plakat. Jest dużo takich rzeczy na, na mieście i widzę to, ale yy, staram się nawet, że jeżeli gdzieś mi ta ręka drgnie, jeżeli mi gdzieś tam się skrzywi, to nie retuszuję, żeby to było widać, że to jest rzeczywiście, można powiedzieć, maźnięte moją ręką. I myślę, że też yy, klienci bardzo to lubią, że, że, że to jest autorskie, że to jest jakieś inne, ale tak jak mówię, no, mnie się bardzo udało. Ja z nazwiskiem wszedłem w nowe czasy i, yy, i z tym nazwiskiem są ludzie, którzy mają szacunek i nie dyskutują, ale jest, no nie ukrywam, jest sporo takich przypadków, że ja po prostu mówię, dajmy sobie spokój, bo to nie ma sensu, do niczego nie dojdziemy.